Jeszcze tylko chwila i otrzymamy potężną dawkę piłkarskich emocji. Drodzy Państwo, witamy ze stadionu Montilivi. Już niebawem przekonamy się, jakie asy w rękawie kryją oba zespoły na to spotkanie. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Girona zmierzy się z Rayo Vallecano.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zagrają najpewniej tradycyjnie. Nie wyglądało to najlepiej. Wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Złe było to podanie. Dowbyk. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. No i po ataku zagrożenie minęło. Jest pod presją. Eric Garcia. W piłce nożnej niczego nie można być pewnym, ale teraz wszystkie oczy zwrócone są na niego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Hat-trick w ostatnim meczu i raczej nie było to ostatnie słowo naszej gwiazdy. Spodziewam się, że pójdzie za ciosem i nawiąże do swoich ostatnich występów.
A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. I teraz centra w pole karne. I pewnie to teraz wyjaśniają, oddalają zagrożenie. Cisną tam mocno. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. Postanowił strzelać. Obronił to!
Wrzuca piłkę przed bramkę. No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Wiktor Cyhankow. Zdecydowane wejście w piłkę. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Akcja wciąż trwa. Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada. Dowbyk nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Teraz De Tomas. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Błąd. Tracą piłkę. Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką. Co teraz? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Teraz dobrze wykonany rzut rożny może dać im prowadzenie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I mamy pierwszą bramkę w meczu. Ale radość!
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. Potem dobre wyjście do piłki, uderzenie głową. Bramkarz mógł już tylko się zastanawiać, czy nie będzie miał głupiej miny na zdjęciach.
Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie.
Dovbyk. Sędzia stosuje korzyść. Tylko czy to teraz wykorzystają? Są z akcją w pobliżu pola karnego. Pytanie, co teraz zrobią?
Con motivos florales. Que el dueño
Próba dośrodkowania w szesnastkę, ale czujny obrońca świetnie sobie poradził. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Herrera. Dobra okazja na bramkę. Cóż, w zamierzeniach miało być precyzyjne uderzenie i piłka w siatce, ale źle poszło chyba wszystko, co mogło pójść.
Tak, próba efektownego wkręcenia piłki do bramki, ale ostatecznie spore pudło i niewykorzystana szansa.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Dobra decyzja, udane przejście, ale jednak na kimś innym ten atak się zakończył. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Dovbyk. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Sędzia uznaje, że nie zagrał zgodnie z przepisami.
Jugador del Girona que entre un compañero.
Faul, rzut wolny. Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Dogrywa z wolnego w pole karne rywali.
Con el López.
No i już po akcji. I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Daley Blind. Dovbyk. Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę. To ostatni gwizdek.